Witaj San Francisco! To miasto dobrych ludzi.
Siemanko, jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Marvel Avengers. Poprzednio jako Czarna Wdowa pochodziliśmy trochę po Chimerze, potwieraliśmy kilka skrzynek oraz weszliśmy w interakcję z niektórymi z N P C-ów. Otrzymaliśmy także nową misję od Pyma, a teraz jesteśmy na takiej misji pobocznej, której właśnie jak to się nazywa? Kompleks szkoleniowy Zagrożenia Alfa, w którym musimy zlikwidować elitarną grupę A I M. I właśnie to będzie celem dzisiejszego tego odcinka, a także myślę, że jeżeli, yy, ten odcinek dosyć szybko mi pójdzie, a raczej tak się powinno stać, to wykonam jeszcze w międzyczasie szkolenie wdowy w HARM. Ale upierdliwy co chwilę tarczy włącza, no. Odpuść tę tarczę wreszcie. Uuu, ale się teraz ich pojawiło.
Czyli jednak gryzę.
O! O tak, egzekucja. Gdzie on zniknął?
Coś się zbliża.
Dobra, nie wiem, gdzie nagle mi zniknął tamten przeciwnik. W każdym razie mamy tutaj skrzyneczkę. Zastanawiam się, czy ja mogę jakoś... Ech, kurde. Wykorzystałem sobie niewidkę. O, tak, moi sojusznicy, tak jak było to napisane w zasięgu granatu, też są niewidzialni, ale zastanawiam się, czy mogę jakoś przeładować O, czyżby? Tak. Przytrzymując przycisk L dwa, czyli celowania, oraz kwadrat po wystrzeleniu kilku pocisków, możemy w międzyczasie przełado- przeładować broń wdowy. Nie musimy po prostu wystrzeliwać się ze wszystkich naboi. Hmm. No dobra. Mam tu kilku więźniów.
Każdy członek elitarnego oddziału musi zostać pokonany.
Ej, ej. Jakim cudem... Ej. Nie, nie rozumiem tego. Jakim cudem nagle straciłem możliwość korzystania z, ze zdolności ostatecznej mojej postaci?
Jeden z ich agentów leży. Świetnie. Kolejny agent trafiony. Dobra robota. Ten członek oddziału nie stanowi już zagrożenia.
No dobrze.
Kolejny wróg pokonany.
I gdzie jest ostatni? A, ostatnim jest Adaptoid. No pięknie.
To nie był dobry wybór.
Nie no, czy ja mu zdejmuję w ogóle jakąś tarczę? O kij tu chodzi? O, wreszcie. Gdzie on jest? I jest egzekucja. No nie, nie zdążyłem, kurde. Teraz.
Oddział nie stanowi już zagrożenia.
Hu. Udało się. Adaptoid szturmowy, nowa wersja Adaptoida. Dopisana do kodeksu.
Dobra robota, Avengersi. Dzięki temu zwycięstwu osłabiliście AIM i pomogliście ruchowi oporu. Oby tak dalej.
A teraz przejdźmy, tak jak mówiłem, do szkolenia wdowy. Gdzie my to mamy? Tu. Poziom misji plus jeden. Dobrze. Zobaczmy, czy mogę w międzyczasie jeszcze ulepszyć wyposażenie tej postaci. Ach, już mnie przeniosło.
Witam, panie Romanow. To pewnie będzie dość łatwe.
Dobra, tutaj musimy trenować po prostu uniki.
Spokojnie.
To na, to na pewno będzie łatwe. No, atakuj. Hej. Ej, co jest? Ten bot się zaciął? Na to wygląda, dobra. <laughs> Ulepszę sobie w każdym razie to wyposażenie. Hmm. Zbyt dużo do ulepszenia tej nie miałem. Dobra, jak widzicie, coś się zacięło, a więc widzimy się z powrotem za chwilkę. Okej, teraz już wszystko działa. Wystarczyło, że wcisnąłem opcję i załadowałem punkt kontrolny, aby wszystko wróciło do normy. No. Okej. Ej! Agresywny.
To było wspaniałe.
Albo ja straciłem po prostu refleks. Prędzej to drugie. Linka wdowy. Naciśnij R dwa, aby wystrzelić linę wdowy i szybko pomknąć w kierunku celu. Pod koniec ataku wdowa automatycznie wykona wybuchowe uderzenie, które rani pobliskich walczących. Umiejętność może wykorzystać na bliskim zasięgu, by skontrolować ataki wro-, by skontrolować ataki wręcz.
Rozpoczynamy trening.
Pardon.
Doskonała robota. Spokojnie.
Ten atak można też wykonywać w powietrzu.
Gdybym miał dłonie, zacząłbym klaskać.
Nie trzeba być koniecznie na ziemi. Co tutaj mamy? Operację cienia. Atakowanie wrogów bez otrzymania obrażeń wzmacnia wewnętrzną energię operacji cienia. Napełnienie wskaźnika wywoła status doładowania, który zwiększa wszystkie obrażenia.
Możemy zaczynać?
Hmm. Aha. Ja tutaj nie mogę otrzymać żadnych obrażeń. Dobra, poproszę o kolejnych wrogów. Ej! What? Tak szybko mi to zeszło? Przecież ja nawet tego nie zdążyłem sobie porządnie naładować. Dobra, atakujemy szybciej. Jeszcze ani jednego wroga nie pokonałem w czasie doładowania, no ludzie. O, teraz pierwszy. Drugi.
To wystarczy, jak sądzę.
Trzeci. Uff.
Brawo!
No, mówiąc szczerze, było to cięższe niż wyglądało na początku. Zasłona cieni. Naciśnij L jeden, aby aktywować zasłonę cieni, zapewniającą pobliskim kompanom z drużyny tymczasową niewidzialność. Niewidzialni gracze nie mogą zostać namierzeni, a wrogowie przestają zwracać na nich uwagę. Podczas ataku zza pleców istnieje większa szansa na atak krytyczny. Używaj niewidzialności, aby atakować zza pleców i zadać jak największe obrażenia.
Do dzieła.
Rzekłbym, że to było godne miana Avengersów. Nie sądzicie? Gdybym mógł, to bym wiwatował, pani Romanow. Gotowa na więcej?
Oczywiście, że tak. Fale wrogów. Używaj linki wdowy, czyli R dwa, uników kółko, doładowanych operacji cienia oraz zasłony cieni, aby pokonać falę wrogów.
Do dzieła.
Jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie. Ała. Ej, no. Ech. Nienawidzę samonaprowadzających rakiet. A masz za to. Egzekucja. Należy ci się. Ej, co? Przerwali mi doskok. Poważnie. To następny. Dobra, chyba najcięższy wróg pokonany. Wow, dosyć długo trzymam się na doładowaniu. Mogę to uznać za osobisty sukces.
Rzekłbym, że to było godne miana Avengersów.
A ta walka?
Nie sądzicie?
No kurczę! Jestem pod wrażeniem samego siebie. Naprawdę.
Panna Khan nauczyła mnie określenia super duper. Mam wrażenie, że to pasuje.
Zdecydowanie. Cudowne określenie.
Dobra. Hmm. A czym by zająć się w następnym odcinku? Hmm. Już wiem. Pójdziemy na wyprawę wdowy.
Dobrze, pani komandor. Czy moi zdrajcy są na miejscu?
Zgodnie z przewidywaniami. Obserwowałam laboratorium AIM, które znaleźliście na pustkowiach w Utah. Dziś rano przeniesiono tam naukowców.
Czemu właśnie poczułem się pominięty?
Spróbuj nadążyć, Tony.
Jasne, ale musisz wtajemniczyć mnie w twój supertajny szpiegowski plan.
Wdowa ma kontakt z grupą naukowców z AIM. Chcą przejść na stronę ruchu oporu.
A więc to operacja ratunkowa. Nieźle.
To mądrzy ludzie. Może nawet mądrzejsi od ciebie. Takie umysły przydadzą się po naszej stronie. Pójdę przodem, ale jeśli dam znać, podeślijcie mi wsparcie.
Okej. Lecimy.
Jak często się z nimi kontaktowałaś?
Jako tancereczka bardzo często. Kiedy mnie zdemaskowano, straciłam dostęp do firmowego maila.
Zachęcałaś do zdrady pod nosem AIM. Nieźle.
Celem jest unieszkodliwienie węzła zasilania AIM w tym rejonie. Gdy zabraknie prądu, naukowcy będą mogli uciec.
Czy ci naukowcy mają coś wspólnego z Dniem A?
Pracowali w laboratorium Tarletona. Dokładnie w tym, które odkryło Terrigen w Zatoce. Podejrzewam, że chcą zdradzić Tarletona, bo czują się winni.
I słusznie. Bo nawet nie zdają sobie sprawy, czym teraz Tarleton się staje.
Trzeba szybko dotrzeć do placówki z węzłem zasilania. Brak prądu opóźni przybycie posiłków, no chyba że już wiedzą o waszym przybyciu.
A tymczasem, jeżeli ten filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do zostawiania także po sobie jakiegoś komentarza, ale nie takiego w stylu linku, o którym już wspominałem pod koniec poprzedniego odcinka, który jest przekierowaniem na stronę z usługami erotycznymi. Tego typu komentarze od razu będę zgłaszał.
Macie wolną drogę. Minimalna obrona, nie uruchomiono alarmów.
A jeżeli seria wam się podoba i nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z serii Zagrajmy w Marvel Avengers na moim kanale, serdecznie zapraszam do subskrybowania, oczywiście z dzwoneczkiem. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!